Witajcie, drodzy podróżnicy wirtualni. Drugi odcinek pod tytułem Idli. A tutaj w tym specjalnym garnuszku, o, <laughs> bardziej garnku, gotowałam, a raczej, no tak, gotowałam na parze idli, czyli pyzy indyjskie. A to jest taka specjalna łyżeczka. I one wyglądają tak, słuchajcie, te moje idli. O, właśnie tak. Coś w tym stylu. I teraz położę je tutaj. O, i jem je, słuchajcie, z kapustką, z marchewką i z pomidorem, a także z zielonym koriandrem. Także mam nadzieję, że coś takiego kiedyś będziecie w stanie mogli spróbować. Namaste, Vanakkam. Cześć.